Więcej osób. A powiedz mi, anteny ty masz co? Jakieś druty wywieszone w pokoju? Jak to, jak to tam jest? Sugar Victor nine slash Sierra Papa five Victor Romeo. This is Sugar Queen five Bravo India Hotel.
Sugar Queen five Bravo India Hotel, Sugar Victor nine slash Sugar Papa five Victor Romeo. Antena jest y, mojej konstrukcji, ten, ten wiesz, bat stick, no <laughs> tak go można nazwać, X-stick, tak go Piotrek S Q pięć S D L nazwał. Teraz go właśnie filmuję, bo ona jest przykręcona do, do takiego słupka tutaj ogrodzeniowego, a długość anteny to jest około dwa metry dwadzieścia, dwa dwadzieścia i jedna przeciwwaga drutowa teraz długości e, pięciu metrów. Także wiesz, no warunki antenowe są bardzo skromne, ale ta antena już się sprawdziła w wielu sytuacjach, także e, udaje się z niej prowadzić łączności. Teraz około pięciu watów mocy, bo nadaje z akumulatora wewnętrznego około pięciu watów mocy chyba jest, bo akumulator jest świeżo naładowany z F T osiemset siedemnaście. Sugar Queen five Bravo India Hotel, Sugar Victor nine slash Sugar Papa five Victor Romeo.
No jasne, jasne. No robię przerwę, bo może ktoś przyjdzie, ale na razie nie słyszę. No to fajnie, no to zupełnie nieźle, jak na pięć watów to wiesz, nie ma jednak jak dobrze zrobiona antena. No i masz trochę morza przed sobą, to też, to też niewątpliwie ci pomaga. No ja w tej chwili idę z, maksymalnie z tego heksa, tylko że niestety nisko on jest, także co ja tu mogę więcej zrobić? Jeszcze mogę się troszkę, troszkę dostroić, ale to już chyba du- dużo bardzo się nie dostroję niż, niż w tej chwili mogę, bo to jest za nisko trochę nad ziemią. Zobaczmy, czy może ktoś, ktoś jeszcze jest do nas.
Ale to Iwo, nie musisz się nic martwić, ja cię słyszę lepiej niż na U K F-ie, jak rozmawiamy na pięć siedem pięć, także wiesz, tutaj pełen komfort, pełen komfort, y, łączności jest.
No widzisz, fajnie, no ktoś się tu stroił jeszcze przez chwilę, myślałem, że może chce przyjść, ale tylko się stroił i nic, i nic więcej z tego nie wynikło. No to fajnie, a powiedz mi, jak długo ty jesteś? Do końca tygodnia, czy jeszcze jesteś następny tydzień, over?
E, nie, nie, my wyjeżdżamy, wyjeżdżamy w środę rano, znaczy, przepraszam, w środę wieczorem, o dwudziestej mamy samolot, także jesteśmy jeszcze jutro, no i, i wiesz, i ta środa to już będzie taka na wylocie, także to już specjalnie chyba nie będę szalał z, z radiostacją. Także dzisiaj w sumie jest taki ostatni dzień, żebym mógł sobie tutaj trochę na, na radiu popracować. E, wcześniej, wiesz, no to tak jak rozmawialiśmy w niedzielę chyba, tak? To, to w niedzielę tam trochę porobiłem łączności, aż mi się akumulator rozładował. No i, i teraz go podładowałem i dzisiaj umówiony, umówiony sket, ale nie wiem, czy, czy ty masz kontakt z Piotrkiem A L Q, bo on wie o częstotliwości osiemnaście sto trzydzieści trzy, a tutaj jednak na tej, na tej dwudziestce lepiej, lepiej słychać, także ewentualnie jakbyś go mógł powiadomić, to, to byłoby dobrze, żeby teraz tu chłopak nie szukał. Sugar Queen five Bravo India Hotel, Sugar Victor nine slash Sugar Papa five Victor Romeo.
No Roger, Roger, ja mu wysłałem es em es a, że jesteśmy tutaj, także, także powinien go dostać, że zaraz tak, widzę, że go dostał, także może nie może akurat podejść do radia, ale powiem ci, że później wieczorem może być lepiej na osiemnaście. No ja wczoraj tam parę stacji zrobiłem i dzisiaj Stany chodzą na osiemnaście zupełnie nieźle, także tam jest w Kalifornii jeden człowiek, którego raz na tydzień w tej chwili prawie z nim rozmawiam, jakoś, jakoś dobrze idzie. O widzę, es em esy doszły, ale, ale widzę, że nikt na razie nie przyszedł. Eee, dobra, okej, do ciebie Krzysiu, over.
Okej, bo to w takim razie, wiesz co, ja tutaj nie będę, nie będę akumulatorów męczył, pozostaję na nasłuchu, mam nadzieję, że nikt nam częstotliwości nie zajmie i ewentualnie jak ktoś jeszcze się odezwie, to, to wymienimy raport. Także ja pozostaję na nasłuchu. Sugar Queen pięć Bravo India Hotel, Sugar Victor nine slash Sugar Papa five Victor Romeo.
Dobra, Krzysiu, okej. Czy mam cię wrzucić na klaster, żebyś w międzyczasie miał co robić, czy nie chcesz męczyć baterii? <laughs>
Nie, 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 wiesz, tutaj pozostawię baterię dla kolegów, także e, pozostaję na nasłuchu, tam mnie nigdzie nie wrzuca i, i wiesz, może tu jeszcze ktoś, ktoś do nas dobija, jak nie, no to e, łączność jest nagrana, na YouTube'a wrzucę i, i będzie pamiątka. Także do mikrofon do Ciebie, Iwo, pozdrawiam.
Dobra, fajnie, okej. No to ja, ja się na chwilę oddalę. To powiedzmy, że umówmy się na godzinę, powiedzmy, dwudziestą pierwszą naszego czasu, czyli e, dziewiętnastą G M T. Co ty na to, over?
E, poczekaj, a teraz jest która godzina? E, bo ja akurat w tym momencie nie mogę na zegarek spojrzeć.
Bo polskiego czasu dziewiętnasta dwanaście, a G M T siedemnasta dwanaście.
Aha, wiesz co, nie, to nie dam rady tak długo tutaj, tutaj. Ja jeszcze gdzieś z pół godziny, z pół godziny jeszcze tutaj będę na, na nasłuchu, także no może troszeczkę dłużej. Bo tu jest czas przesunięty godzinę do przodu jeszcze od, od czasu polskiego, ale tam wiesz, jakieś mamy jeszcze umówione spotkanie, także nie wiem, czy będę mógł tak długo tutaj siedzieć przy radiu.
Dobra, okej, czyli jeszcze pół godziny, czyli powiedzmy do tej na, naszego czasu dziewiętnastej czterdzieści pięć tutaj będzie, czyli twojego dwudziesta czterdzieści pięć, Roger?
Roger, potwierdzam, potwierdzam. Także gdzieś mniej więcej pół godziny, no plus minus, wiesz, parę minut.
No okej, no to, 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 to umawiamy się tutaj, ewentualnie pójdziemy na osiemnaście czterdzieści trzy, jak tu będzie bardzo źle. To ja jeszcze tu będę chwilę na uchu, pójdę na U K F, zobaczę, kogo tam mogę zgarnąć, okej? Sugar Victor nine, slash Sierra Papa five, Victor Romeo, Sugar Queen five, Bravo India Hotel.
Roger, potwierdzam, Iwo, potwierdzam. Także pozostaję na nasłuchu, a ty tam działaj, może jeszcze kogoś tutaj ściągniesz na, na częstotliwość. Sugar Queen pięć, Bravo India Hotel, Sugar Victor nine, stroke Sugar Papa five, Victor Romeo.
Roger, Roger, ja robię Q S Q na, na ten, na U K F.
Ok, potwierdzam.